Straszne historie graczy Roblox Part cztery. Nie oglądaj tego jak jesz. Był sobie Kuba z Torunia. Kuba był śmiały oraz wszystko go śmieszyło. Pewnego razu jak wrócił do domu ze szkoły postanowił, że jutro kupi w piekarni kremówkę. Kuba miał osiem lat, więc już sam chodził do sklepu, ale takich jak Żabka, warzywniak, piekarnia oraz raz w tygodniu do Biedronki. Najpierw poszedł do warzywniaka, kupił wodę i zobaczył straszną panią, która była brudna, obesrana i obsikana. Nagle pojawił się Amongus, więc Kuba z Torunia zaczął uciekać. Udało mu się uciec po jakiejś godzinie i złapał pieniądze od jakiejś baby. Policja nie zatrzymała go, bo nawet baba i nikt nie zadzwonił na policję. Nagle nadszedł dzień, w którym miał pójść po kremówkę. Mama zrobiła mu kanapki z pasztetem i kabanosy. Poszedł do szkoły i była bójka. Na środku korytarza. Była bójka, jakiś typek z jeden klasy versus typek z pięć klasy. Typek z jeden klasy dostał dwa razy w nos i za trzy razem złamał nos. I potem przyszła pani i dostał typek z pięć klasy uwagę, naganę i zawieszenie w prawach ucznia. Do szkoły przyszła jego mama i okazało się, że zaczął typek z jeden klasy. Więc się wszystko odmieniło na typka z jeden klasy. Bardzo było strasznie, dostał bólu dupy. Dalej mieli lekcję Polaka. Na polskim babsztyl mówił o pierwszej wojnie światowej i że Prusy nas zaatakowały. Uczenie wybuchło bombę w szkole, ale tylko w klasie wybuchła. Nie była taka groźna ta bomba. Mieli lekcję informatyki i źle zrobili rysunek, bo trzeba było zrobić rysunek babci i dziadka. No i nagle pojawiło się trzech Amongusów. Uciekli wszyscy, a okazało się, że uczniowie się przebrali. Więc standardzik wyrzucenie ze szkoły gwarantowane. Tak czy siak ostatnią lekcją była matematyka, była działanie dwa plus dwa i nikt nie wiedział, ile to jest, jednak kolega Kuby powiedział, proszę pani, to jest osiem. A pani powiedziała dobrze. Skończył wszystkie lekcje i najpierw poszedł do Biedronki i w Biedronce kupił pięćdziesiąt jajek, cztery litry mleka, przecinek jeden twarożek. Z kulkami. To wszystko. Później poszedł do domu. I poszli na spacer do lasu na godzinę i dwie minuty. Wrócili i Kuba z Torunia poszedł po bułki i po kremówkę. Wszedł do piekarni i powiedział, poproszę trzy bułki i jedną kremówkę. Pani odpowiedziała, no dobrze, akurat tak się składa, że dam ci wszystko ostatnie. Kuba się ucieszył. Powiedział dziękuję, do widzenia i sobie szedł do domu. Jak już wrócił, otworzył kremówkę i wyskoczyła z niej parówa. Parówa wszystkich serdecznie zjadła i uciekła. Do tej pory policja szuka przestępcy. To tyle z tej historii bał.